Łukasz Pacało, 3 czerwca. Witamy i zapraszamy na wiadomości sportowe. Pogoń Sokół w 27. kolejce Jarosławskiej Ligi Okręgowej podejmował na wyjeździe wicelidera rozgrywek Start Pruchnik. Przeciwnik okazał się być poza zasięgiem lubaczowskiej ekipy, która to spotkanie przegrała 3-0. Pomimo porażki, Pogoń nadal na trzy kolejki przed końcem sezonu utrzymuje 9-punktową przewagę nad Zadąbrowią, którą w tej kolejce uległo 5-0 w Skołoszowie. W minioną niedzielę rozegrana została 19. kolejka lubaczowskiej B-klasy w piłce nożnej. W najciekawszym spotkaniu kolejki lider rozgrywek Leśnik Płazów wygrał 2-1 z Ursusem Dachnów i na trzy kolejki przed końcem sezonu ma 4 punkty przewagi nad wiceliderem. Z porażki Ursusa cieszą się na pewno zawodnicy ze Starego Sioła, którzy po pewnym zwycięstwie 6-2 nad Ryszkową Wolą tracą już tylko 2 punkty do wicelidera. Identyczny wynik padł również w Wólce Krowickiej, gdzie tamtejszy Rolnik wygrał z Wolą Wielką. W pozostałych meczach Walter Opaka na własnym terenie uległ 2-0 ekipie z Cytuli, a Unia Łukawiec u siebie pokonała 3-1 Zalew Stary Lubliniec. W minionej kolejce pauzowali Błękitni Zalesie. Dnia Dziecka nie będą dobrze wspominać czołowe ekipy z lubaczowskiej A-klasy, które w 23. kolejce jednogłośnie potraciły punkty. Lider rozgrywek Roztocze Narol po dobrej pierwszej połowie meczu, w której wygrywał już 2-0, zdołał wywieźć tylko jeden punkt z Baszni Dolnej, remisując 2-2. Potknięcia lidera nie wykorzystali Czarni, przegrywając w Lisich Jamach 2-1 ze Startem oraz Graniczni Krowica, którzy na własnym terenie ulegli Gwieździe Wielkie Oczy 3-2. Remisem 2-2 zakończyło się również spotkanie w Rudzie Różanieckiej pomiędzy Roztoczem a Zdrojem. Piast Antoniki po porażce 3-2 z Wiktorią Stary Dzików spadł na przedostatnie miejsce w tabeli. O pozostanie w A-klasie walczą cały czas zawodnicy z Cieszanowa, którzy na własnym terenie pokonali 3-2 Błękitnych Futory. W ostatnim meczu kolejki Czerwoni Cewków pokonali ekipę z Młodowa 3-2. 31 maja odbył się Ultramaraton Podkarpacki. Na starcie biegu, który rozegrano na dwóch dystansach 70 i 110 km, stanęło czworo biegaczy z powiatu lubaczowskiego. Trasa pierwszego w województwie ultramaratonu podkarpackiego wiodła głównie żółtym szlakiem dookoła Rzeszowa. Zawodnicy biegli przez Styczyn, Zarzecze, Zgłobień, Trzcianę, Głogów Małopolski, Nową Wieś, by zakończyć zmagania na rzeszowskim rynku. Na dłuższym dystansie trzecia wśród kobiet była Iwona Jasic z Oleszyc, która z czasem 15 godzin 31 minut i 47 sekund okazała się także najlepsza wśród kobiet w kategorii służb mundurowych. Wśród mężczyzn na dystansie 110 km w pierwszej dziesiątce znalazło się dwóch biegaczy z naszego regionu. Jacek Hadam z Cieszanowa zajął ósme miejsce z czasem 13 godzin 11 minut i 35 sekund, a tuż za nim na metę wbiegł Paweł Klojzy z Oleszyc, który z czasem 13 godzin 11 minut 46 sekund został sklasyfikowany na dziewiątym miejscu. Na krótszym dystansie 70 km biegł natomiast Zbigniew Dorota z klubu Run Run Oleszyce, który z czasem 6 godzin 38 minut 45 sekund zajął siódme miejsce. Gratulujemy!
Miejskie Przedszkole nr 1 w Lubaczowie oraz Miejski Ośrodek Sportu zapraszają na międzyprzedszkolną olimpiadę pod hasłem Przedszkolaki do odznaki o Puchar Burmistrza Miasta Lubaczowa. Rozpoczęcie planowane jest w poniedziałek o godzinie 10 na placu zabaw przy przedszkolu nr 1 w Lubaczowie. Rywalizacja opierać się będzie na konkurencjach, do których przystąpią reprezentacje lubaczowskich przedszkoli. Ruszyły zapisy do turnieju UK Event Oleszyce Streetball Cup, który odbędzie się 28 czerwca podczas Oleszyckiego Rap Festiwalu. Oprócz zawodów koszykarskich organizatorzy przygotowali różne konkursy i cenne nagrody, a wszystko w rytmie muzyki hip-hop. Więcej informacji znajdziecie na Facebooku. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień.